Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na makijaż. Przetestujemy dzisiaj kilka nowości z Rossmanna oraz z Biedronki z kolekcji Bell we współpracy z influencerką Fog in the Garden. W Rossmannie dorwałam podkład od Maybelline. Jest to nowość z serii Super Stay i tego podkładu jestem najbardziej ciekawa. Będzie to moje pierwsze wrażenie. W Rossmannie był właśnie nowością. Dorwałam go na promocji za około pięćdziesiąt złotych, ale kupiłam też tusz do rzęs, dwa bronzery, błyszczyk do ust tintujący z N Y X-a, który był wiralem na TikToku swego czasu, oraz mgiełkę utrwalającą makijaż. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak ten makijaż powstał, to zapraszam do oglądania dalej. Zaczynamy oczywiście od podkładu. Jest to podkład serii Super Stay Lumi Matte Foundation. Jeszcze go nie otwierałam i wybrałam chyba najciemniejszy kolor, jaki był dostępny w Rossmannie, a były tylko trzy. Więc zobaczymy, jak się dzisiaj sprawdzi. Jestem jego bardzo ciekawa. Odklejam podkład, bo jeszcze go nie otwierałam. Będzie to naprawdę pierwsze wrażenie. Mamy tutaj pompkę, więc bardzo fajnie. No i zobaczymy, czy trafiłam z kolorem. Konsystencję ma dosyć płynną. Jak widzicie, jest taki wodnisty, leciutki, więc nałożę go sobie troszeczkę na twarz i rozklepię gąbeczką. A gąbeczka to też jest nowość z A A Wings of Color. Ona jest już zwilżona, w opakowaniu prezentuje się tak i muszę Wam powiedzieć, że jest to najbardziej miękka gąbka, jaką kiedykolwiek używałam. I zacznę może blendowanie od czoła, jak zazwyczaj lubię to robić. Dołożę sobie jeszcze troszeczkę tego podkładu w okolicach nosa. Mam tutaj najwięcej zaczerwienień. Jest tak średnio kryjący, powiedziałabym. I tak się prezentuje świeżo nałożony podkład. Pod oczy nałożę sobie jeszcze korektor. Nie jest to nowość. Jest to korektor z Rimmela Multitasker i zazwyczaj korektor nakładałam oddzielną taką malutką gąbką, a z racji tego, że ta ma taki fajny kształt, to myślę, że uda mi się tutaj tą końcówką wjechać właśnie pod oko bardzo wygodnie. I tak prezentuje się nieprzypudrowany podkład. Moim zdaniem ma wykończenie takie dosyć matowe i ładnie zastyga na twarzy. Naprawdę bardzo ładnie się prezentuje, tak się w nią wtapia i tworzy taką cieniutką, mm, fajną warstwę. Naprawdę mi się podoba. I dopóki jeszcze nie przypudrowałam twarzy, to użyjemy właśnie sobie tego kremowego bronzera w sztyfcie z Bell we współpracy z Fog in the Garden. I jest to naprawdę chłodny bronzer, taki wręcz siny, więc ja nie będę z nim szaleć. Nałożę go sobie tutaj na, na mój drugi podbródek, żeby właśnie stworzyć taki cień.
bo jak widzicie, on jest naprawdę taki siny dosyć. I lekko przeciągnę po linii żuchwy. Zaraz go jeszcze rozblenduję, a właściwie zrobię to od razu, żeby nie zastygł. Użyję do tego tej samej gąbeczki, którą nakładałam podkład. Ok, ale spróbujemy też jednak nałożyć go na policzki. Nałożę go najpierw na dłoń, później z dłoni przeniosę na gąbeczkę, a dopiero z gąbeczki na twarz, tak aby naprawdę nie przesadzić z tym chłodnym bronzerem. W podglądzie widzę, że zrobiła mi się taka troszeczkę plama tutaj, także nie jest to chyba mój kolor. Wydaje mi się też, że jest on po prostu za ciepły w stosunku do na przykład koloru tego podkładu, który swoją drogą raczej się wpasował, może jest nawet ciut ciemniejszy niż powinien. Próbuję jeszcze wykonturować sobie nos tym bronzerem, ale tak naprawdę delikatnie. Przypudruję teraz całą twarz przy użyciu pudrów matujących od Maxineczki z firmy Brush Up. Mam tę wersję matującą i użyję zarówno tego pod oczy, jak i na całą twarz. Poza kamerą uzupełniłam też brwi, nie mam tutaj żadnych nowości. Jestem wierna paletce cieni do brwi z Catrice oraz dorysowałam dosłownie kilka włosków takim potrójnym eyelinerem do brwi z A A Wings of Color. I możemy przejść teraz do bronzera. Użyję właśnie tego z Bell od Fog in the Garden i jest on taki bardzo rozświetlający. Ma dosyć jasny kolor i właśnie sporo drobinek. No i oczywiście tą przepiękną wypraskę. I zacznę go nakładać na policzki. Nałożę go też na, na, na zakola, na czoło. I widzę, że bardzo rozświetlający jest ten bronzer. Nie wiem, czy nie za bardzo jak dla mnie. Nałożyłam go troszeczkę na nos i właśnie na nosie najbardziej widać to rozświetlenie, a tego efektu nie lubię na nosie. Także no tutaj raczej bym używała go jedynie właśnie na policzki. Myślę, że też sprawdziłby się fajnie na dekolcie, żeby podkreślić obojczyki oraz ramiona, jak będziemy miały odkryte ramiona na lato. Troszeczkę nałożę go sobie jeszcze na powieki. I co uważacie o tym bronzerze? Jak dla mnie jest to zbyt jasny kolor, niestety. Ja lubię tak dosyć mocno się przybrązowić, właściwie tak nawet opalić się za pomocą bronzera.
A tutaj jest taki naprawdę subtelny efekt. Będzie to dobry bronzer do naprawdę jasnych karnacji. Nałożę sobie odrobinkę dosłownie różu. Mam taki róż z Hean. Jest on w odcieniu zero trzy Watermelon. Ten kolorek był już dostępny wcześniej, już w zeszłym roku go kupiłam, ale teraz marka Hean wypuściła trzy kolejne kolory tych róży, różów oraz trzy rozświetlacze i ja na pewno na któryś z tych rozświetlaczy jeszcze będę polować. A póki co właśnie nałożę odrobinę tego różu. Ma on delikatnie różowy kolor ze złotym połyskiem. I użyję teraz swego ulubionego rozświetlacza. Jest to rozświetlacz z A A Wings of Color, Power of Glow, rozświetlacz trzy D. Tak się prezentuje. Jest to taki wypiekany, wydaje mi się, produkt i on daje efekt tafli na policzku, daje efekt takiego mokrego policzka i ja zdecydowanie wolę właśnie tego typu rozświetlacze, dużo bardziej niż takie drobinowe rozświetlacze, więc nie żałuję go sobie, nakładam bezpośrednio z opakowania na pędzelek i na policzki. Troszeczkę nawet go wcieram pędzelkiem właśnie, żeby uzyskać taką jednolitą taflę. I jest to taki srebrny rozświetlacz w odróżnieniu od tego pudru brązującego, który miał złote drobinki. Róż też połyskiwał na złoto, a teraz właśnie nałożyłam ten srebrny rozświetlacz. Możecie mi napisać w komentarzu, jak to się prezentuje. Z nowości z Rossmanna wzięłam też taką konturówkę z Lovely, jest to z nowej kolekcji konturówka. Były tam trzy kolory i szczerze nie wiem, jaki ja wybrałam kolor, bo nie <laughs> widzę tutaj żadnego numerku. Jest to taki nudziakowy, różowy kolor, więc szybciutko sobie obrysuję nią usta. Tak się prezentuje ta konturówka. Ożywiła zdecydowanie mój kolor ust. Jest bardzo kremowa, bardzo łatwo się nią maluje, więc myślę, że jest godna polecenia. I na tą konturówkę nałożymy sobie błyszczyk z N Y X-a. Jest to błyszczyk z serii Lip I V i ja wzięłam go w odcieniu zero osiem Dripping Rose. I tak prezentuje się to połączenie. Zostawię go na chwilkę i zobaczymy, czy troszeczkę zafarbuję usta. Mimo że nałożyłam go na konturówkę, więc będzie miał troszeczkę utrudnione zadanie. Ten błyszczyk się nie klei, więc jest to jego duży plus. A w międzyczasie delikatnie podkreślę sobie załamanie powieki um, takim ciepłym brązowym cieniem z paletki Sun Chaser od Maxineczki z tej pierwszej kolekcji Brush Up. Zrobię takie leciutkie cieniowanie oka i poszukam jakiegoś błysku na środek powieki.
Granice tego cieniowania od dołu wyczyszczę sobie takim jaśniutkim, beżowym cieniem. I sięgnęłam po paletkę z Glam Shopu. Jest to paletka stworzona z kalendarza adwentowego, który unboxing pokazywałam Wam na kanale. I szukam jakiegoś błyszczącego fioletu. Jest ich tutaj kilka. Zastanawiałam się nad tymi dwoma, ale użyję tego jaśniutkiego błysku i nałożę go bez żadnej bazy. Spróbuję go po prostu tak wetrzeć w powiekę. Niestety troszeczkę się osypuje, a tutaj w wewnętrznym kąciku nałożę go pędzelkiem. No niestety troszeczkę osypał mi się ten cień, więc rekomenduję używanie go jednak z bazą. Mam też taką żelową kredkę do oczu z marki Brush Up od Maxineczki z tej drugiej kolekcji. Ma ona taki metaliczny kolor i delikatnie podkreślę nią linię rzęs oraz nałożę też na linię wodną. I zostały nam już tylko rzęsy, więc wytuszuję je. Pokażę Wam pierwszą warstwę, a później nałożę jeszcze drugą, więc będziecie mogły zobaczyć porównanie. I tak wygląda pierwsza warstwa tuszu. Nie oceniajcie, ja wiem, że się pobrudziłam, ale zawsze, gdy tuszuję rzęsy, ubrudzę sobie całe powieki dookoła. Później czekam, aż ten tusz wyschnie i zdrapuję delikatnie ten tusz. I w przypadku tego tuszu jak najbardziej to się udaje. Natomiast ciężko jest to zrobić w przypadku tuszy, które są bondujące, bondingujące? Chyba bonding to się nazywa. Takie nadbudowujące. Naprawdę nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale tusz z Maybelline Sky High właśnie jest tego typu tuszem i jak się nim ubrudzę, to naprawdę ciężko jest później go tak na sucho zdrapać. A ten z Pupy Milano sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Ma on też silikonową szczoteczkę, taką zwężającą się ku końcowi w kształcie stożka. Jest to mój ulubiony rodzaj szczoteczki, więc już od razu mogę Wam powiedzieć, że ja ten tusz Wam polecam. Bardzo go lubię i dorwiecie go na promocji w Rossmannie za około pięćdziesiąt złotych, bo bez promocji chyba kosztuje osiemdziesiąt, a ja za chwilkę nałożę jeszcze drugą warstwę na górne rzęsy. Nałożyłam drugą warstwę tuszu i usunęłam te plamki, które wcześniej sobie porobiłam. Więc tak to się prezentuje. No i zostało nam tylko sprawdzić, czy z tego błyszczyku pozostaje jakiś kolor na ustach. Więc ja go sobie odcisnę w chusteczkę. Sporo się go tutaj odcisnęło i błyszczącą warstwę mamy zdjętą, ale jak widać usta są mocno różowe. Ten tint zdecydowanie wżarł się w usta.
No i pozostał tutaj na nich kolor. Dołożę sobie troszeczkę, odrobinę dosłownie tego błyszczyku z N Y Xa, żeby dodać tylko trochę nawilżenia ustom. Prawie bym zapomniała, że mam jeszcze do przetestowania Fixing Spray. Jest to nowość od marki Wibo. Ma on bardzo dobry atomizer, spryskuje taką naprawdę delikatną mgiełkę, sami zobaczcie. Pachnie delikatnie świeżo, jakimiś ziołami. Troszeczkę jakby miętą albo melisą. Bardzo przyjemny zapach. Myślę, że na lato będzie świetny, taki odświeżający, nawet nie tylko do używania na makijaż, ale tak po prostu, żeby sobie dodać nawilżenia, ponieważ jest tutaj napisane, że jest to nawilżająca dwufazowa mgiełka do utrwalania makijażu twarzy, także jeśli jest dwufazowa, to ją sobie troszeczkę wstrząsnę, no i nałożę na twarz. Atomizer jest genialny, nie widzę tutaj na twarzy żadnej większej kropelki i to uczucie mgiełki jest bardzo przyjemne, naprawdę super. Zdjęła mi pudrowość, zobaczymy, czy utrwali ten makijaż, czy właśnie będzie bardziej nawilżająca i spowoduje szybsze wyświecanie się mojej tłustej strefy T. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że podkład tutaj sobie poradzi, ale sprawdzimy to za kilka godzin. I tak prezentuje się skończony makijaż. Dajcie znać, czy mi wyszło. Nie jestem mistrzynią w malowaniu, szczególnie powiek, więc możecie mnie ocenić pod tym względem, dać znać, czy, czy Wam się podoba, czy nie. Mamy godzinę prawie trzynastą i zaczynamy całodniowy test. Wrócę do Was wieczorem po kilku dobrych godzinach, aby zobaczyć, jak utrzymał się ten podkład w szczególności. Tak jak już wspominałam, jest to moje pierwsze wrażenie. Przy Was otwierałam buteleczkę, więc jestem jego bardzo ciekawa, jak się utrzyma. Ja mam skórę mieszaną, tłustą w strefie T i jestem ciekawa właśnie, czy niezbyt mocno się wyświecę. Myślę, że jest to nieuniknione w moim przypadku, ale na pewno Wam będę w stanie powiedzieć, czy sprawuje się ten podkład lepiej od pozostałych. Więc ja wracam za kilka godzin, ale Wy zobaczycie to już za chwilę. Wracam do Was po sześciu godzinach. Mamy prawie dziewiętnastą. Słońce zachodzi, więc myślę, że możemy już podsumować ten makijaż, a przede wszystkim to, jak utrzymał się podkład. I nie jest źle, naprawdę. Jest bardzo dobrze. Nie wyświeciłam się zbyt mocno. Tutaj mam troszeczkę rozszerzone pory na policzkach, na czole i widzę troszkę tego sebum. Nie przypudrowywałam się w międzyczasie, więc, więc właśnie z tego powodu uważam, że jest naprawdę bardzo fajnie.
A było dzisiaj dosyć ciepło na zewnątrz, świeciło słońce. Też troszkę chyba makijaż oczu mógł mi się rozmazać. Ta kredka na linii wodnej chyba troszeczkę mi się rozmazała, bo troszkę łzawiło mi oko od słońca. Widziałam też, że delikatnie osypał mi się tusz, po prostu się pokruszył i, i go sobie troszkę z policzków ściągałam. Bardzo dobrze utrzymał się ten błyszczyk z Nyxa. W międzyczasie jadłam obiad, myłam zęby i naprawdę ten kolor na ustach cały czas pozostaje, nawet lekki błysk jest widoczny, więc no zdecydowanie mogę Wam ten błyszczyk z Nyxa polecić. Bronzer raczej jest na swoim miejscu i myślę, że to właśnie jest zasługa tego podkładu, także ja go będę jeszcze testować dłużej, ale mając porównanie do innych podkładów na mojej skórze, to ten wypada naprawdę dobrze po tych sześciu godzinach. Nie wiem, czy przyczyniła się do jego długotrwałości ta mgiełka utrwalająca, która jest nawilżająca, więc no nie wydaje mi się, że to jest zasługa mgiełki, że ten makijaż tak fajnie się utrzymał, ale wypróbuję ją właśnie z troszeczkę słabszymi podkładami. No i może wtedy zobaczę jakąś różnicę. Jeśli to zaobserwuję, to dam Wam znać w opisie albo w komentarzu. I będę się już z Wami żegnać. Jest to pierwszy film z kategorii beauty na moim kanale, więc mam nadzieję, że docenicie i wybaczycie ewentualne potknięcia. Dajcie znać, czy jesteście w ogóle zainteresowani tego typu contentem. Piszcie mi w komentarzu, czy, czy chcecie od czasu do czasu filmik z makijażem, czy jednak zostajemy tylko przy ubraniach. Będę za Wasze opinie bardzo wdzięczna i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!